Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką skaczącą ośmiorniczkę. Oczywiście można sobie zrobić wersję, jaką się komu podoba. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej ośmiorniczki będziemy potrzebowali dwóch takich samych kwadratowych kartek papieru. Moje są niebieskie i mają wymiary 20 na 20 cm. Na początku jedną kartkę sobie odkładamy i zajmiemy się pierwszą kartką. Na początku składamy nasz kwadrat na pół, przykładając prawą krawędź do lewej krawędzi. Następnie przykładamy prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia, którą przed chwilą wykonaliśmy. Następnie nie odginamy i znowu prawą oraz lewą krawędź przykładamy do środkowej linii zgięcia. Rozkładamy i przekręcamy kartkę o 90 stopni i w tą stronę dzielimy ją tak samo na 8 pasków, czyli przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi, następnie prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia, a następnie nie rozkładając ponownie prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia.
Odginamy po jednej i po drugiej stronie tylko po jednym paseczku, aby tak to wyglądało. Przekręcamy o 90 stopni naszą kartkę i licząc od prawej strony liczymy sobie trzeci pasek, czyli to jest pierwszy, drugi i trzeci pionowy pasek. I wzdłuż niego zaginamy kartkę w ten oto sposób i możemy tutaj wzmocnić zgięcie. Odwracamy to na drugą stronę, aby tak to się prezentowało. I tutaj w tych dwóch dolnych kratkach musimy narysować buźkę naszej ośmiornicy. Lepiej zrobić to teraz, bo później będzie ciężej. Następnie odwracamy naszą kartkę na drugą stronę w ten oto sposób i używając tych oto dwóch linii zaginamy to do góry, aby wzmocnić zgięcia. Następnie możemy przekręcić sobie w ten sposób pionowo i musimy tak jakby tutaj rozwarstwić ten element i ten trójkącik na górze spłaszczyć, tak aby ta linia stykała się z tą krawędzią. Czyli w taki oto sposób. Z drugiej strony od razu możemy zrobić to samo, czyli tutaj rozwarstwiamy i spłaszczamy w ten oto sposób. Następnie przekręcamy sobie odwrotnie naszą kartkę, aby tak to wyglądało. Musimy ten oto tutaj wierzchołek przyłożyć do tego punktu, a ten wierzchołek do tego punktu. Odginamy te elementy, jak również te paski. I teraz musimy tą oto warstwę papieru pociągnąć w dół, aby zagięła się wzdłuż tego zgięcia w ten sposób, a następnie używając tych ukośnych zgięć, aby zagięło się to do góry. I wtedy używając tych oto zgięć, tak jakby wracamy do poprzedniej formy. Czyli przed chwilą było w ten sposób, a my to odginamy, ściągamy to do dołu i tak jakby z powrotem przywracamy pierwotny kształt. Następnie ten tutaj wierzchołek musimy przyłożyć do tego punktu. Czyli w taki oto sposób. I tak jakby po drugiej stronie robimy to samo, czyli ten wierzchołek do tego punktu.
Następnie odginamy to z powrotem i musimy, używając tych linii, które właśnie zrobiliśmy, zagiąć to do środka. Czyli w ten oto sposób. I po drugiej stronie zaginamy dokładnie w taki sam sposób do środka. Następnie odchylamy tą tutaj warstwę i musimy tą warstwę z tyłu wgiąć tak jakby w dół, używając tylko tych zgięć, które są. Czyli w taki oto sposób się to zagina i po poprawieniu powinno wyglądać to w ten sposób. I z drugiej strony robimy tak samo, czyli odchylamy i musimy ten oto wierzchołek przyłożyć do tego wierzchołka w taki oto sposób. Wzmacniamy, no i tak to powinno się prezentować, jak widzicie. Teraz ten element musimy, używając tej linii, odgiąć w dół w taki sposób, a następnie używając tej linii zaginamy całość w dół. I musimy tak jakby powtórzyć nasze ruchy, czyli używając tej oto linii zgięcia, rozwarstwiamy to w ten sposób i spłaszczamy ten oto trójkącik tak, aby ta linia zetknęła się z tą krawędzią. I po drugiej stronie robimy dokładnie tak samo. Teraz przekręcamy sobie naszą kartkę w taki oto sposób i musimy tak jakby powtórzyć oczywiście znowu ruchy, czyli przykładamy ten wierzchołek do tego punktu, a ten wierzchołek do tego punktu. Odginamy i teraz musimy ten oto pasek, używając tej linii, tak jakby ściągnąć w dół i używając tych oto linii z powrotem to odgiąć w taki oto sposób do pierwotnej formy, czyli tak jak było. Można oczywiście wzmocnić. No i teraz ten oto wierzchołek przykładamy do tego punktu, a ten wierzchołek do tego punktu.
Odginamy. A następnie musimy, używając tych oto zgięć, które właśnie zrobiliśmy, zagiąć do środka te elementy, aby tak to się prezentowało. Następnie odginamy tutaj warstwę papieru i musimy tak jakby ten wierzchołek przyłożyć do tego wierzchołka, wginając to w ten oto sposób do środka. No i po drugiej stronie robimy dokładnie tak samo, aby tak to się prezentowało. No i teraz wystarczy złapać za jedną i za drugą nogę i rozciągnąć naszą ośmiorniczkę, która jeszcze nie jest gotowa, bo brakuje jej pozostałych czterech odnóży, więc to na razie odkładamy sobie na bok i zajmiemy się drugą kartką. Bierzemy naszą drugą kartkę i musimy ją na początku poskładać tak samo, czyli przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi. Następnie przykładamy prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia. Następnie, nie odginając tego, przykładamy ponownie prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia. Odginamy. Następnie przekręcamy kartkę o 90 stopni i na początku robimy to samo, czyli przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi. Następnie przykładamy prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii.
I teraz bardzo ważna rzecz. Najpierw odwracamy na drugą stronę naszą kartkę i dopiero teraz przykładamy prawą oraz lewą krawędź do środkowej linii zgięcia. Tego wcześniej nie było, a to jest bardzo ważna rzecz. I tak to powinno wyglądać, nie musimy tego odginać. Zaczynając od góry, robimy tak jakby w taki sam sposób odnóża, czyli przykładamy ten wierzchołek do tego punktu, a ten wierzchołek również do tego tutaj punktu na środku. Odginamy, a następnie odginamy tutaj te paski i używając tego zgięcia ciągamy to do dołu i używając tych ukośnych linii z powrotem to odginamy do góry i spłaszczamy w ten sposób. Następnie musimy ten wierzchołek przyłożyć do tego punktu, a ten wierzchołek do tego punktu. Odginamy, a następnie używając tych zrobionych przed chwilą linii, wginamy te elementy do środka. Z jednej, jak i z drugiej strony. Następnie uchylamy tutaj kartkę i musimy ten wierzchołek przyłożyć tutaj w ten oto sposób, aby w taki sposób prezentowało się jedno odnóże. I po drugiej stronie robimy oczywiście dokładnie tak samo, czyli w ten oto sposób ściągamy to w dół. I zrobiliśmy z jednej strony odnóża naszej ośmiornicy, więc teraz sobie obracamy kartkę. Po drugiej stronie wykonujemy dokładnie te same ruchy. Czyli na początku te dwa wierzchołki, tutaj do tego środkowego punktu. Odginamy. Ściągamy ten paseczek w dół i używając tych oto zgięć odginamy z powrotem do góry. A następnie ten wierzchołek przykładamy do tego punktu, a ten wierzchołek do tego.
Odginamy, no i wginamy do środka wzdłuż tych zrobionych przed chwilą zgięć, a następnie otwieramy to w ten sposób i przykładamy ten wierzchołek do tego punktu w ten sposób zaginając. I po drugiej stronie dokładnie tak samo. Naszą kartkę odwracamy teraz na drugą stronę. Musimy ją odpowiednio wygiąć, idąc od góry. Pierwsze zgięcie, czyli to, musimy wygiąć tak, aby było wypukłe, czyli w tą stronę. Kolejne, aby było wklęsłe, czyli w taki sposób. Teraz odwracamy sobie kartkę w ten sposób i tak samo idąc od góry pierwsze zgięcie ma być wypukłe, a kolejne wklęsłe. Teraz bierzemy wcześniej zrobioną część ośmiorniczki, no i bez zbędnej filozofii w ten oto sposób montujemy to do środka, po prostu wciskając. No i poprawiamy i w tym momencie nasza skacząca ośmiorniczka jest gotowa. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.